Ci. Zombicy co
Ej, ale Jerzek się nie chciał zmienić, no Jerzek chciał...
Nie wiem, czy
Po co? A R? Przecież R to jest zmiana tego. O, jakiś...
O, i teraz.
O, i teraz no. Spróbuj. No. Ważny przedmiot Lego. I powinna być to tako... O, o. O, o, o. I jak są to takie... Jak są takie tornada, to to za chwilę, to to jest już blisko, widzicie? I jest X i to jest tutaj. O, i tutaj jest taka e, fajna palemka, po której idzie wleźć.
Aha, piesek tam leci. Chodź tu, piesek.
Czy ja mam iść tak aż da, tak daleko? Dobra, czy ja tam będę umiał jakaś wskoczyć? Ja jest tutaj.
Tu będzie, co tu będzie?
Mi się tam te zbiera te elementy, a ja tutaj po dachach, jak jakiś... O. O, dobra, tu się flagi.
A, to jest to, żeby przejechało się tą belką po
Dobra, trochę niżej, bo tutaj jeszcze do Henia muszę wleźć. O, rozłek. Dzień dobry, dzień dobry. Oni się fajnie rozwalają nawet, wiecie?
A, to łódki zbiera.
Aha, tu są takie łódki fajne i to też za to będą elementy. Tutaj jest jakoś...
A nie, to nie jest.
Czy to jest jakoś kula, czy to jest jako... O, tu są te łódki, właśnie mi się tam teraz robi. Tutaj będzie coś, ja wam gadam.
Jak będziesz wyrzucać, to dostaniesz element.
Tyś chyba nie zrobił wszystkich flag, tam mi się wydaje. Nie wiem, czy je trzeba było zrobić. Wszystkie zrobiłeś? No, no to dobrze, bo tam, nie wiem, jakieś czerwone, tutaj niebiesko mi się zrobiła i... Tam, no i właśnie. No, ona jakaś tutaj musi wlecieć. Dobra, Jorzek tutaj chyba już ten cały dach, teraz tam będzie... I teraz idę już do ciebie za chwilę. Dobra, idę. O, ej, jak to się tam schowało za tym filarem? Ui, dobra, jest tak. I teraz wam coś pokażę też fajnego, patrzcie. Oczywiście każdy, każdy by musi to spróbować. O, popłyniemy sobie, tutaj mamy takie zarośla, fajnie.
Jezus!
What? Rekin. To rekin. Niekiedy się yy, nie da po prostu stąd wyleźć, potem ten rekin tu przypływa i...
O, to jest teraz super.
O, super łódka, normalnie motorówka. Piesku, no uważaj, żeby ci się ta kość...
To idziemy spać.
Ej, patrz, tutaj jest... Co to jest takie jakieś bele są są? Ja? A ja nie umiem. Dobra, idziemy tutaj, teraz tym wybrzeżem. Kość...
Pa!
Kości słoniowej, czy jakaś dojda w ogóle? Może tu będzie jakiś niebieski, jakiś taki ukryty.
Nie, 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 nie.
Yy, powietrza, no a po co mi powietrze? O, dobra, w pieska żech się zamienił.
To swoją.
Czy ja mogę tego ugryźć w żyć? Nie. E, no dobra, wskocz na beka i jadymy tam.
To tam jest druga.
Okej. A patrz, a tu pokazuje, że tam można jechać. O, tu jest statek. Czemuś tego nie zrobił?
No, to jest.
Kaj mamy jechać? Tam kaś coś pokazuje, czy, ale czy to tam... Aha, nie, dobra, to nam u góry jednak.
Pa.
Wjada tutaj. O, jest, dobra.
Pa. Przejedź.
Y, daje nam równowaga.
Przejedź.
Du, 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 du. Oczywiście przez całą grę będzie nam towarzyszyła muzyczka. Du, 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 du. Czy oni tracą serduszka, czy nie? Dobra, no tak. O, pro, pro, pro! Ej, już jak nie wiedział, że tak się do... O, tu są właśnie takie statki w tych takich fl- flaszkach. Nie byłeś tam jeszcze.
O, tu jest ta jedna flaga.
Ej, ludzie, my w tego, wtedy tego nie zrobili. Widzieliście, jak Rzek tutaj wskoczył? O, ta, nie?
Tu kiedyś wiem.
Patrzcie, drugi! Wtedy Rzek na pewno tego nie zrobił.
Tu flaszkę jakąś dostajesz.
Okej. No, no wiem, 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 właśnie, że to wziął. Tych drzwi tutaj się chyba nie da otworzyć, tych tutaj na prosto nie. O.
Nie.
I tutaj jeszcze jakaś idzie wleźć. Czy ja tu umiem wleźć, czy on już ma... Nie, jeszcze idzie. Jeszcze, właśnie, właśnie po tych skrzyniach. <coughs> O! Mocne. Po byku.
Ej, w dole jeszcze było.
O, tyś to to rozwalił. Okej, tam coś było. No to idź, rozwal. A najwyżej ja tam wlezę i ty się teleportujesz do mnie. Chyba, mam nadzieję. O, albo taki teleport też. Zaraz Jack robi e, ośmiosekundowy powrót do bazy i zaraz tutaj będzie. Dobra, ja już tam włażę chyba. Chyba że coś tu jest.
Czekaj, o.
Nie, dobra, idziemy. Teraz tu chyba jakoś rzeczka. Już dawno, że filmu nie, nie oglądał i teraz nie pamiętam, co tu się dzieje. Tutaj chyba coś jest, albo mi się wydaje.
Hmm,
Eee, tutaj mi się wydawało, że coś tu było. A tutaj no mam jakieś szoki.
Jeszcze jeden statek.
Jeszcze jeden? No to dobrze. A on jakaś tam będzie, czy nie?
On tam.
No to dobrze. Będziemy mieli trzeci element! A wtedy, że chyba jeden. O, tam rybka pływa, tam rybka pływa, patrzcie. Jaka rybka. Tu jest statek, sam nic nie ma. Dobra, idziemy e, na brzeg i to chyba...
Czekaj,
No tam jakoś wpływała taką...
o, ja.
O, jest ostatni stateczek. Czy on to poukłada, czy on będzie taki zły i no nie po... Wszystko żeś pozbierał z tego? Zobacz. Naciśnij. O. I... Z... Weź. Aha, to są B...
Trzeci.
Trzeci, no to dobrze.
To idzie jeszcze wywalić.
Ja? E, o, i teraz... E, nie wiem, czy w filmie nie było, że oni tam...
O, to właśnie, to
E, czy to było w tym na pewno, ale oni tam chyba pod tą łódką tak szli, mi się wydawało.
A ja. A jakby ty szłeś tak, nie, to gdzie?
Jak? Ja? Aha. No dobra. Jakbyście normalnie szli. O, dobra.
Ej!
<laughs> A! Nie wiem, czy jak tu miał. Ciekawe, czy oni by mnie zabijali. O, dobra. Przyszło do ciebie już.
Ej!
Yy, brakuje nam troszeczkę paseczka, mi się wydaje. Takie kilka tysięcy. <laughs> Kilka tysięcy. Włazisz tam.
No.
Dobra. Misiu tam nie umie wleźć na jakąś kłoda pod wodą, która zjeżdża. O, Heniu, Heniu przyszł. Yy, tutaj... Ja, ja...
No patrz, to nie chce się wziąć.
No dobra, tak wskocz. Lat... E, Jezus, ty mnie sam bije, hopie. Lata... To jest... Co to jest? Latający Holender chyba, nie? Czy co to jest ten statek? Mi się tak wydaje, że to jest. R J się bardziej zna na piratach, bo on to robił. Ej, Heniowi nie dowej tego, bo Heniu nie umie to robić. Kręcić tym, więc nie dowej tego. Nie umia, nie umia. Będzie tak tym ciepł. Dobra, dawaj to tu. Ba- bardzo ładnie. Will, ty naprawdę jesteś taki mądry hop.
Ło!
O, myślałem, że na główkę skoczyć. O, tutaj jest jakaś byla. A nie, to nasi koledzy. Marian i Andrzej na coś czekali.
O, tu coś zrobiłem.
I w gacie srali. Ej, jeszcze nie wskakuj, bo to będzie chyba koniec misji. Nie? Co to, no to co będzie?
No dobra.
Patrz, a zjedź po tej linie, bo tutaj są niebieskie. Ty tam możesz zjechać? Czy jak tam zjechać? Eee... Aha, dobra, tutaj trzeba potem wleźć.
To jest taki parkour.
Parkour jak w Minecrafcie. Minecraft. Eee, dobra, czy ja tu wskoczę? Wskoczę? Czy wskoczę na drugi? Nie wskoczę. Will! Czy ty w nie grał w Minecrafta? Użyj no sprintu. O, di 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 di.
Pa, jakie fajnie.
Naprawdę, Andrzej, naprawdę to zrobił.
Serio.
Ile nam paska brakuje? Czekaj. O, jest, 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 jest. Nie, nie, nie da się rozwalić, nie do...
A na statku
A na statku co będzie na statku? Nic nie będzie na statku, to jest koniec misji.
rozwal.
Zobacz, zobacz. Ja pieprzę, nie, no to już trzeba ten pasek na pewno nazbierać.
To chodź, chodź, chodź tam.
Kaj.
Na początek.
Wleź i zaś... Zobacz, nie, tego się chyba nie da. O, czekaj, tu coś jest, tu coś jest.
Tam e, były stateczki. Były stateczki.
Oj, tam jest niebieski!
Dobra.
No, oj, prawdziwy pirat, już nie prawdziwy. W tym co było? Prawdziwy bohater? A w Lego Star Wars?
Czekaj.
Ej, Jezus, jakie Lego Star Wars, jakie Lego Star Wars, jakie Lego Star Wars?
Miejsce.
Co było w ten?
Co?
W, y, też?
Prawdziwy bohater.
No to tu mamy prawdziwego pirata, no i bardzo słusznie zrobili. Tam powinno, nie wiem, jak być grosz e, elfem, jesteś prawdziwym elfem, grosz krasnoludem, jesteś prawdziwym krasnoludem, grosz Frodem, e, grosz tym samym jesteś prawdziwym szambiarzem.
No tak.
No, no i tak o to chodzi, nie? Skakuj, Will. Will, ty, ja niekiedy myślę, że ty się jest gorszy niż ten pies trochę umysłowo, wiesz? Dobra, włażymy i kończymy.
Ale troll!
O, widziałeś jak on to... O, dobra, tu jest takie coś. Pięknie się to zrobił, pięknie, ale naprawdę cudownie. Dobra, jedź. Mnie już niech rekin zeżre. O, nie ma... Ej, jak ty tam... Kurde, oni mają takie teleporty.
O, patrz, fajnie.
<laughs> A ten się tam... Siema, siema.
Jezus, takie dzia- taką armata spuścili do tego, do wody. Czekaj, jak oni to teraz zrobią, że oni jakoś zmienią te statki, nie? Aha, oni przełażą tu. Aha, no, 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 dobry. To, to się nazywa prawdziwy troll. To prawdziwy troll z nich. A ci? Aha, i urwie to teraz. No, wiedziałem. A tu marchewka.
Marchewka.
<laughs> Ale ich...
To jest dwa królicze.
Misiu, na serio. Ej, a tutaj mamy normalnie ta woda chyba w realu. Odpoglądała klątwa czarnej perły, skrzynia umarlaka na krańcu świata, na nieznanych wodach. Na nieznanych wodach też tu jest?
I harpun.
Uuu. Brrrn. Will Turner.
Turner.
Will e, z turnieju. I jeszcze kapitan Jack e, Wróbel. I nic więcej. A nie tego, jak się nazywa ten taki... Angl a ten Anglik taki jakiś... Nie no, grołek w Piraci z Karaibów, a nie wiem jak on się nazywa. Dobra, skarbiec. Czy tutaj się też... Nie, do się kupować postacie. Zaraz zobaczycie Kaj. Zaraz zobaczycie Kaj.
No już wtedy...
No, tam się do chyba kupić...
Patrz.
O, i teraz tu będzie... A, deski nam pokażę. Tam były dwa przecież ty się odkopu. Tylko byłeś dwa? Nie? No. Tam były dwa.
Tamten nie szedł. To tamten był do kraty.
O, poziom ukończony i tutaj są złote klocki, już nie srebrne. Eee, i tak, podpowiedzi są wy, wyłączone, użyj menu. Nie wiem, czy grać z podpowiedziami, czy nie. Dobra, wrócimy do portu, żeby wam pokazać i kończymy.
Jack.
Jack. Siema, Jack. O, i tutaj jest bardzo takie fajne teraz, e, Barbossa będzie gonił e, tego, Jacka. Tak będą się gonili tak pół godziny. Oczywiście ładowanie musi być, standard, pół godzinki, oczywiście wiecie, tak. Ej, ja widzę, że oni nie są na tym statku! Bardzo fajna gra, typu strzelanka, yy, no, tak. R P G, strzelanki, karcianki.
Karcianki.
I nie wiecie, którą wybrać. O, nawet, nawet...
Ej, no jesteś teraz tym dziadem.
Ja? No to dobrze.
Turnerem.
Dobra, i tutaj mamy taki ładny port, patrzcie. I... I mamy też lagi, tak.
O, i tu jest wszystko. Klątwa czarnej perły.
Tu mamy klątwa czarny perł.
Tu jest...
Tak. I mamy, ile mamy klocków?
E, tu jest klątwa czarnej... Tu jest co?
Po coś tam wlazł właśnie tego. To jest na pewno drugie.
Tam jest...
Patrzcie, tutaj mamy skrzynia umarlaka.
O, tu jest ten.
Cicho, tam jest yy, na krańcu świata. I tutaj mamy tak, mamy trzy, mamy pięć misji tutaj. I jakieś czterdzieści kompasów. Cokolwiek to znaczy.
Pa! Ja nurkuję.
Tutaj, tutaj nie jedzą nos te.
Patrz!
Zanurkować.
O, i żeby tu przeleźć, trzeba zdobyć dwanaście tych.
Tu ktoś jest, pa.
Tutaj ktoś pływa, tu...
Jezu, krokodyle.
A tu krokodyle, e, tu są właśnie krokodyle. O, patrzcie, patrzcie, wykopałem to. E, I jeszcze pójdziemy na koniec.
Ale krokodyle ci nie
O, tutaj jest statek. Tutaj chyba nasze statki stoły. Na razie mamy chyba jedno latającego Holendra, mi się wydaje, czy co to jest za statek? O, i tutaj możemy kupić kogo? E, Gross. I mamy kup, kup.
O.
Pułkownika Gravesa. Graves. Kurde, po co już jak tu wlos? E, teraz backspace, czy tu... Tu działo backspace, ludzie! Ale pięknie! O, mamy kury. A żeby tam wleźć, potrzeba osiem klocków.
Osioł!
No to niedługo tam wlejzemy. I teraz jeszcze, no tam pójdziemy do Kajmisiu, tam siedzi.
Patrz, tu będzie, gi tu będzie gigant ten rak.
Gigant rak tu jest właśnie też.
O!
Jezus, gigant rak! Uważajcie na gigant raka. Czy mi się wydawało, czy tutaj jest jakiś urkhaj? Nie, tutaj mamy pieska, gigant tego i jeszcze jedno wam pokażę jedne. Tutaj mamy jakieś, nie wiem co to jest. O, i krokodyle, które was nie jedzą.
O, i jeszcze są te.
Jeszcze są takie małe raczki i rybki. Dobra. Gdzie skończymy. Ale nie chcę kończyć takim dziadem. Czy ja tu... O, patrzcie, jakie fajne, mogę sobie tak wybierać. Nie wiem, czy tak się...
Naciś e, ten specjalny cios.
Ej.
Banan miłość.
Banana mogę wykopać. Ej, jakie jajca, tego żech nie wiedział. Patrzcie, wykopiemy jeszcze coś na wizji. Patrzcie, bum, bum. Czy on idzie zgodnie z tymi krokami? O, o, o.
Jest, czekaj.
Pies, dobra. A jo... To ty psem kopej, a jo...
Aha.
No wiem przecież, że nie możesz tego użyć, ale ja chcę banana jeszcze znaleźć. Dobra, to ty kop.
No serio, B.
Idzie? Czekaj, czekaj.
Taka misja.
Ja? Matko. Dobra, to tutaj. Dobra, kopej. A może ja muszę być psem? O, dosie, dosie. I tutaj będzie... Skrzynka z bananem! Mamy banana, ludzie!
Ej, możesz mnie cieszyć.
Naprawdę, no to po tyle... O, dobra, jest wszystko. Tu jeszcze mamy łopatę do wykopania. Ludzie, ile już jak nie wiedział... To jest bardzo fajny motyw tutaj dodali, że Jack może tak e, używać swojego bezużytecznego kompasu.
Jest marchewka.
Jest marchewka, wykopałeś, no to dobrze.
Jak pamiętasz.
Nie, nie, tu nie ma pod tym.
O, drum, drum.
Okej, to jest. O, pod palmą zrobili. Dobra, kopej. O, je, mam łopata. Ej, nie chcę do beczki.
A to są może rączki?
Dobra, i tak. I to jest już koniec tego odcinka. Pokazali wy mą... Wy... Co? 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 Bardzo dobrze. Pokazali my wam port i pierwsza misja. A więc do następnego odcinka. Żegna was thewojtas dziewiętnaście i...
Misiu.
I na razie.
Na razie.